Jak przetrwać zimnych ogrodników spokojnie, gdy na polu prawie zero, a wokół nas się robi biało, pomimo że jest tak przecież kolorowo. 12 maja, godzina 6:16 aktualnie, a dzień szczególny, bo pierwszy dzień zimnych ogrodników. I mamy dzisiaj Pankracego, a przysłowie mówi: Pankracy, Serwacy i Bonifacy, źli na ogrody chłopacy. Także pierwszy dzień zimnych ogrodników rzeczywiście jest zimny i chociaż temperatura w tej chwili tutaj na zewnątrz, ale powyżej gruntu 2,1, przy gruncie na pewno jest około zera. I choć tutaj zapowiada się dobra pogoda w ciągu dnia, słoneczko, to zobaczcie, co w moich tunelach aktualnie się dzieje. Czyli pierwszy tunel 8 stopni, drugi tunel 7,4 i trzeci 8,5. Jak to wszystko wygląda na zewnątrz, zobaczcie. Na tunelach pierzynka śniegowa. Tu przykryłem dodatkowo tunele takimi parasolami z folii. A tu proszę zobaczyć, pada sobie śnieg, jest prawie biało wszędzie dookoła. Chociaż tak wokół przecież kolor, no ta jabłoń na przykład to oczywiście jest biała od kwiatów również, ale ta jabłoń jest różowa od kwiatów. A tutaj zimni ogrodnicy działają. Nie śpią nigdy. I jeszcze zimna Zośka przed nami. Kilka dni. Jak się zabezpieczyć? Jak przetrwać te trudne dni? Zobaczcie, jak się to u mnie robi i jakie mam efekty. Dzisiaj 13 maja, drugi dzień zimnych ogrodników i tym zimnym ogrodnikiem jest Serwacy. I zobaczcie, co mówi przysłowie na temat jego możliwości. Jak się rozsierdzi Serwacy, to wszystko zmrozi i przeinaczy. I tak się właśnie dzisiaj stało. Proszę zobaczcie, co się stało z temperaturami dzisiaj na zewnątrz i w tunelu. Dzisiaj temperatury były następujące. W pierwszym tunelu Minimalna temperatura 7,3, w drugim tunelu minimalna 6,2 i na zewnątrz temperatura minus 2,7 stopnia Celsjusza. Teraz to są aktualne już temperatury, godzina 6:13, więc słońce pięknie świeci i zaczyna się temperatura podnosić. Zobaczcie, jak sobie poradziłem z tym, żeby te temperatury właśnie utrzymać na takim poziomie, pomimo takiej mroźnej nocy. Wczoraj był śnieg i padało. Dziś jest piękny, słoneczny dzień, ale także jest biało. Biało od szronu, cała łąka biała. I pomimo, że pięknie tutaj słońce świeci, dzień zapowiada się na piękny, słoneczny. Tu wszędzie na trawie i na moich grządkach poprzykrywanych aż się skrzy, nie wiem, czy to będzie widać, ale aż się skrzy na tej włókninie od lodowych kropelek, które właśnie tutaj zamarzły. Tu jeszcze pokażę Wam czosnek, który pomimo tego właśnie mrozu pięknie rośnie, jest bardzo odporny, wytrzymuje temperatury nawet jeszcze niższe. O, i też widać, jak tutaj szron na listkach, ale jemu się na pewno nic nie stało. On tu od wysadzenia już przetrwał kilka takich zimnych nocy i rośnie bardzo ładnie, ma dostateczną ilość wody, jest wysoki, pięknie się rozwija. Proszę zobaczcie, tu może będzie lepiej widać, jak wygląda trawa zmrożona tym prawie 3-stopniowym przymrozkiem. No, moje kurki mimo wszystko już wstały i szukają, co się tylko da. Cieszą się z tego słoneczka, ale idziemy do tuneli. Czujnik, który mierzył temperaturę na zewnątrz, stał tutaj sobie na zewnątrz tunelu i on pokazał tą temperaturę prawie minus 3 stopnie. W pierwszym tunelu, gdzie była najwyższa temperatura, oczywiście wszystko jest pod włókniną i dodatkowo włączyłem od północy nagrzewnicę taką małą, aby to powietrze nad włókniną było ciepłe. I tu oczywiście czujnik jest wewnątrz. W drugim tunelu również podobnie. Tu jest włóknina, czujnik pod, a tu znajduje się też mała taka nagrzewnica, która od północy pracowała i podnosiła tą temperaturę, także utrzymała się ona w tych granicach, jak pokazywałem.
A trzeci mój tunelik, rozsadnik, który przygotowuję do wysadzenia papryk i pozostałych roślin, został opróżniony z sadzonek, które zostały schowane w pomieszczeniu, gdyż nie miałem tu czym podgrzać. Chociaż włóknina była, ale nie ryzykowałem samą włókniną, gdyż ta temperatura zapowiadała się naprawdę bardzo niska. Także tak udało mi się przetrwać drugi dzień ogrodników, jeszcze został nam trzeci i zimna Zośka. A moje wszystkie sadzonki, które były w rozsadniku, zostały przyniesione tutaj w ciepłe miejsce, do pomieszczenia, w którym je przetrzymałem przez noc i dziś spokojnie mogą wrócić do swojego tunelu, a jak już miną zimne noce, zostaną wysadzone. Dzisiaj witam w kolejnym dniu zimnych ogrodników, 14 maja, Bonifacy. I oczywiście innych jeszcze solenizantów mamy, ale nas interesuje ten zimny ogrodnik i proszę zobaczyć przysłowie, na przykład Pankracy, Serwacy, Bonifacy, każdy swoim zimnem raczy. A jakże to zimno jest inne. Zobaczmy, jak wygląda temperatura w dniu dzisiejszym. Tutaj widzimy godzina 6 rano. W tej chwili na zewnątrz powyżej gruntu 6,8, a w tunelach wygląda następująco. W tym momencie 9,3 w jednym, 8,5 w drugim i 7,1 w małym tuneliku. Tam zawsze jakoś jest najzimniej. To wynika stąd chyba, że te dwa moje pierwsze tunele mają tą właśnie taką pelerynę na wierzchu. To na pewno trochę izoluje ten taki parasol, a ten nie ma. A jak wygląda minimalna? Zobaczymy. No tak, właśnie tak jak w tej chwili. 9, 3, 8,5, 7, 1. Czyli dzisiejsza noc była bardzo spokojna. Nic tam wielkiego nie było w tunelach. Zresztą zaraz Wam to pokażę, jak to wygląda. Dzisiejszy dzień nie jest tak zimny, ale za to jest deszczowy. Całą noc padało i ma padać jeszcze przez prawie cały dzień, aż do zimnej Zośki. Roślinki się zazieleniły na grządkach. Nie są dziś już okryte żadną włókniną. Wszystkie pięknie tutaj ożywiły się. I tak to wygląda. Ptaszki śpiewają, cieszą się, że jest cieplej. My też. Tu groszek zatyczony, tu różne zioła.
I tu mój czosnek, który ładnie też się zieleni. I bób, który już kwitnie. Bób, który już zaczyna kwitnąć i miejmy nadzieję, że już nie będzie przymrozków, bo zimna Zośka jutro zapowiada się również podobnie jak dzisiejszy dzień. A to są właśnie moje tunele. Tu są te właśnie peleryny, które zabezpieczać mają przed zniszczeniem tuneli, ale jednocześnie trochę jakby izolują z góry, więc jest taka podwójna warstwa i wtedy jest w tych dwóch właśnie tunelach jest cieplej. W tym pierwszym jest najwyższa temperatura, w tym troszkę niższa, a w tym jest najniższa. Jak tu było dzisiaj w nocy, więc mam tu taki termometr jeszcze dodatkowy, oprócz czujnika tego elektrycznego. Tu wychodzi, że temperatura w nocy najniższa w tej chwili jest właśnie i wynosi plus 6 stopni. Wieczorem, gdy go ustawiałem, tu było 7, 7, 8, że spadła tylko przez całą noc o 2 stopnie. Ale moje sadzonki są, moje te siewki są pod włókniną, na wszelki wypadek były pod włókniną. W moim rozsadniku, tym trzecim tunelu, temperatura 7,3, czyli ta najniższa właśnie, i 95% wilgotność, ale nic się nie stało, też wszystko jest w porządku. Sadzonki, siewki są, rosną tutaj ogórki, dynie, kabaczki i tu jeszcze resztka różnych innych roślinek, które przede wszystkim papryki, które tutaj czekają na wysadzenie właśnie w tym tuneliku i w te właśnie drugi tunel. Pomidory przykryte są włókniną i termometr znajduje się w tym rzędzie i tak to wygląda. A pomidorki bardzo dobrze, w bardzo dobrej kondycji. Tu zaraz wszystko poodkrywam, żeby się wietrzyły. Pomidorki odkryte, tak jak mówię, są w bardzo dobrej kondycji. Większość ma już pąki kwiatowe, niektóre kwiaty. No już by wypadało je chyba wiązać, ale jeszcze ta konstrukcja i to przykrywanie mnie ogranicza. Myślę, że już w tym tygodniu po zimnej Zośce, po dniu jutrzejszym, czyli w weekend, można będzie to zrobić. W tej chwili temperatura Na czujniku jest 8,5. No niestety ta wilgotność 96%, bardzo wysoka, ale to codziennie na liściach pomidorów każdą noc pojawiają się te krople wody, tak zwany proces gutacji, i to zostaje oczywiście później wywietrzone szybciutko, jak się tylko ociepli, otworzę tutaj wejścia jedno i ewentualnie drugie, jak słońce przyświeci, żeby to się wywietrzyło ładnie. Idziemy do kolejnego tunelu. W kolejnym tunelu podobnie. Dzisiaj nie było żadnego dogrzewania, tylko te osłony, i które właśnie bardzo dobrze sprawdziły się, zdały egzamin. Już tu kiedyś to pokazywałem w moim filmiku. Zobaczcie ten film, właśnie jak to działa. Tam są pokazane właśnie różnice temperatur bez osłon, bez agrowłókniny i z osłonami. I zdejmujemy. Zdejmujemy powoli, szybciutko. I tu wygląda wszystko podobnie jak w poprzednim. Bardzo ładnie. Tu chciałem pokazać, temperatura w tej chwili wynosi 9,3. No, wilgotność 90, więc też wysoka. Roślinki podobnie jak to poprzednio tam mają te krople wody na końcach liści, ale to szybko przeminie. Także zapraszam Was do kolejnych moich filmów, do kolejnych relacji z mojej uprawy. A Was proszę również o oglądanie tych filmów, o subskrybowanie. Napiszcie, jak Wy przetrwaliście zimnych ogrodników i zimną Zośkę. Jakie stosowaliście metody ogrzewania czy przetrwania przy takich zimnach, jak tu były. Do zobaczenia. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do śledzenia kolejnych moich doświadczeń w uprawie pomidorów.